Cześć, z tej strony Janek z airgun kropka p l, a dzisiaj mam dla Was nowość w troszeczkę większym kalibrze niż standardowa wiatrówka, a mniejszym niż znane popularnie sprzęty na kule gumowe. Heckler und Koch V P dziewięć, choć formalnie S V P dziewięć T cztery E, no bo niektóre licencje muszą być odpowiednio zabezpieczone. Przyjrzyjmy się, co przychodzi do nas w zestawie. Tak wygląda, tak wygląda fabryczny zestaw. No oczywiście oprócz amunicji i kapsułek, które tutaj mamy dodane, mamy nasz pistolet, dodatkową sprężynę, e, magazynka, przecierak do lufy. Mm, przydaje się, jeżeli chcemy korzystać z kul z farbą albo proszkiem, oraz <clears throat> e, klucz pozwalający na instalowanie kapsułek. O, odłożymy sobie to tutaj. Pistolet jest dosyć specyficzną konstrukcją z racji kalibru, którą, który mamy oznaczony tutaj. Jest to kaliber czterdzieści trzy, e, czyli około ośmiu milimetrów na kulki gumowe. Można powiedzieć, że kulki, ponieważ nie są aż tak spektakularne jak, e, kule kaliber pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt osiem. Tego typu sprzęt raczej, e, jest przeznaczony do, e, rekreacji, zabawy. E, sugerowałbym go do takich zastosowań niż do, e, obrony osobistej, chociaż też potrafi zrobić pewną krzywdę i trzeba na niego uważać. E, natomiast w stosunku do pistoletów, e, typowo obronnych wyróżnia go realizm. Jest odwzorowany w stosunku do oryginału, e, stuprocentowo, e, i ma większość oryginalnych oznaczeń, które możecie zobaczyć tutaj. Ale pojawiły się też do-, dodatkowe oznaczenia Umarexa, e, ich serii, e, T cztery E. Co go dodatkowo wyróżnia? Mechanizm blowback. Pistolet, e, działa zupełnie jak, e, palny pierwowzór. Możemy trenować dobycie, obsługę wszystkich manipulatorów.
A teraz przygotujemy nasz sprzęt do działania. Zaczynamy od wyciągnięcia magazynka. Dźwignia zwalniacza jest ukryta w kabłąku, jest bardzo ergonomiczna. Następnie wciągamy popychacz kul w dół i blokujemy. Bierzemy naszą amunicję i ładujemy kolejno przez otwór u góry magazynka. Z boku widzimy, ile już mamy załadowanych. Następnie zwalniamy blokadę, odsuwamy sobie stopkę magazynka. Bierzemy standardową kapsułkę dwanaście gram C O dwa, wkładamy ją szyjką w stronę przebijaka tutaj i wykorzystując klucz, który jest w zestawie, odpuszczamy trochę śrubkę, tak żeby nam kapsułka wskoczyła na miejsce. O, siedzi sobie w ten sposób. A następnie dokręcamy powoli, aż delikatnie śruba dotknie kapsułki, a następnie jeszcze z pół obrotu, aż zostanie przebita. Czuć to, nie potrzebujemy używać dużej siły. W tym momencie możemy zamknąć stopkę i magazynek wsadzić do pistoletu. Nie musimy oczywiście go wbijać, wchodzi bardzo gładko. Aby przygotować pistolet, musimy go tylko w tym momencie przeładować i złożyć się do strzału. Jest to bardzo wierny sprzęt swojemu oryginałowi, więc może być wykorzystywany do treningu strzeleckiego, treningu dobycia i obsługi wszelkich manipulatorów, co bardzo dobrze wpływa na pamięć mięśniową. W ten sposób możemy trenować strzelanie, co znacząco obniża nam koszty w stosunku do broni palnej, a daje bardzo podobne odczucia, ponieważ, tak jak widzieliście, ruch zamka, odrzut oraz podrzut jest bardzo wiernie odwzorowany w stosunku do broni palnej. Przyjrzyjcie się z bliska.
Dobra, na koniec musimy poważnie porozmawiać. Układ jest taki, ja kręcę ten cały szpej, a ty subskrybujesz. Wiem, że mimo tego, że do tej pory to oglądasz i jeszcze tego suba nie kliknąłeś. Czekam. No. Dzięki takim przekotom, którzy wspomagają nas w ten sposób, możemy docierać do większej ilości odbiorców, bo algorytmy Google'a i YouTube'a nie lubią rzeczy broniopochodnych. Dzięki za pomoc.